Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Cause bitch, I got problems on problems on problems.
I yo, siemanko, z tej strony Kalan, a, Kalan, a dzisiaj mam dla was informację, to, że już będę nagrywał co dwa dni, no bo tydzień nie nagrywałem i to też jest takie krótkie info, ale zostaw łapeczkę w górę i subika, bo lecimy po dwadzieścia pięć subskrypcji. Także no, co ja mogę tutaj powiedzieć. I wpadajcie na mojego TikToka, TikToka, bo mam własnego TikToka. Wpadajcie. No i obserwujcie oczywiście, bo warto. To takie, to takie krótki filmik. I to takie info, że to będę nagrywał. Także na razie.